Siemaneczko ludziska, z tej strony Patol, a w tym odcinku pokażę wam, jak wykonać fortbajt numer dwadzieścia osiem, który będzie dostępny już dzisiaj o piętnastej. Fortbajt dwadzieścia osiem, dostępny przez rozwiązanie zagadki dopasowania wzoru poza pustynnym złomowiskiem. Miejscówkę macie teraz na filmiku. Odpalamy minigierkę i wykonujemy wzór, który jest pokazany. Po poprawnym wykonaniu powinien ukazać się fortbajt do zebrania. I to tyle. Jeśli wam pomogłem, to zostawcie łapeczkę oraz nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału. Trzymajcie się, cześć!